Wejdź w kontakt z teraźniejszością.
When you try to settle in the present moment,
Kiedy próbujesz zatrzymać się w chwili obecnej, czasem odnajdujesz w niej kije, skały i ciernie.
sometimes you find there are sticks and rocks and thorns there, either in the body or in the mind.
Mogą one tkwić w ciele albo w umyśle. A twoim zadaniem jest dołożyć wszelkich starań, by sobie z nimi poradzić.
And so you have to do your best to deal with them. It would be nice if there were nice, easy instructions.
Byłoby miło móc po prostu krok po kroku wykonać jakąś instrukcję.
One, two, three, four.
Krok pierwszy, drugi, trzeci, czwarty.
First you do this and first you do that. And there are instructions like that in meditation, but often the mind doesn't go like that.
Najpierw robisz to, później tamto i rezultat masz gotowy, bez konieczności odnalezienia własnej drogi. Czasem spotkasz się z takimi poradami w książkach do medytacji, ale często nie współgrają one z umysłem. Najlepiej by było, gdybyś mógł najpierw uspokoić umysł, a następnie poradzić sobie z trudnymi sprawami.
Ideally, you should be able to let the mind settle down and grow calm and then have to deal with issues. But sometimes before you can settle down, there are issues you've got to deal with.
Ale czasem, zanim się uspokoisz, musisz poradzić sobie z trudnościami.
In other words, it's not just the case that discernment requires concentration.
Nie chodzi tylko o to, że wnikliwość wymaga skupienia.
Concentration also requires discernment.
Skupienie potrzebuje także wnikliwości.
Learning how to bypass whatever issues you can bypass, and how to deal directly with the ones that you have to deal with before you can let get the mind to settle down.
Nauczenia się, jak omijać wszystkie sprawy, które można omijać i jak bezpośrednio radzić sobie z tymi, którymi trzeba się zająć, żeby móc uspokoić umysł.
In other words, if there's rampant lust or rampant anger in the mind, you've got to deal with it.
Jeśli w umyśle znajduje się niepohamowana żądza lub złość, musisz sobie z nią poradzić.
You can't pretend that it's not there. You can't shove it off into the corner because it keeps jumping out of the corner back at you.
Nie możesz udawać, że jej nie ma. Nie możesz zamieść jej pod dywan, bo i tak będzie stamtąd wyskakiwać. Więc przypominaj sobie wady takiego sposobu myślenia.
So you remind yourself of the drawbacks of that kind of thinking. You look to see where there's a lack of reason or a lack of logic in that kind of thinking.
Sprawdzaj, gdzie są luki w rozumowaniu lub gdzie brakuje logiki w myśleniu. Wiele razy takie myśli napierają na ciebie z wielką siłą, jak rozwścieczona osoba, która w ten sposób chce zamaskować braki w argumentacji.
Because many times it just comes on with a lot of force. When it comes on with a lot of force, it's like a person who comes at you with a lot of force. Usually they, they're very lacking in reason. But if you look at your lust, you look at your anger, you look at your fears, and try to see, well, what are they actually saying?
Patrzysz więc na swoją żądzę, na złość, na swoje lęki i próbujesz się zorientować, co one właściwie mówią.
Sometimes you have to listen to them.
Czasem warto ich posłuchać. Jeśli wsłuchasz się w nie naprawdę uważnie, zauważysz, że po czasie okazują się zupełnie bezsensowne.
And if you listen really carefully, you'll see that, after all, they don't make any sense. And when you can see that, it's a lot easier to put them aside.
Gdy to dostrzeżesz, będzie ci łatwiej z nich zrezygnować.
When they come back at you and say, you're not making any sense at all,
Kiedy znowu do ciebie przyjdą, powiesz, w ogóle nie macie sensu.
and then you've got a handle on them.
Dopiero wtedy masz je w garści.
Tak samo z bólem fizycznym.
The same with physical pain in the body.
Czasem, kiedy siadasz do medytacji, czujesz ból w ciele, który nie ma nic wspólnego z pozycją medytacyjną.
Sometimes you sit down and meditate and there's pain. It has nothing to do with sitting in the meditation posture. It's just, okay, there's pain in the body.
Ten ból po prostu jest, bez względu na pozycję. Dlatego musisz się nauczyć, jak sobie z nim radzić.
And you learn how to deal with it. You focus on other parts of the body,
Skoncentruj się na innych częściach ciała,
so you get at least some sense of having a beachhead in the present moment, place where you can stay and you're,
żeby w chwili obecnej odnaleźć coś w rodzaju przyczółku, miejsca, w którym możesz się zatrzymać i dobrze poczuć.
and you're okay. And then you work from that position of strength.
Wtedy pracujesz z pozycji siły.
There's a, once you get this sense of the breath going smoothly and comfortably, okay, you let it expand from that spot.
Kiedy zauważysz, że oddech przepływa przez ciebie gładko i jest wygodny, pozwalasz mu się rozprzestrzeniać z tego miejsca na inne części ciała poprzez bolesny obszar, aż poza ręce i stopy.
You can move into other parts of the body, move through the part where there's the pain and out the feet and out the hands. And you begin to realize that these, these thorns in the present, they're not just a given.
Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że te ciernie w teraźniejszości nie są czymś oczywistym.
There has to be part of you that's playing along with them, that makes them a problem.
Musi być jakaś część ciebie, która z nimi gra, która uznaje je za problem.
Once you can see that, then they're a lot easier to deal with.
Gdy tylko to zobaczysz, łatwiej ci będzie poradzić sobie z nimi.
In other words, sometimes there's a pain in the body, and the way you're breathing is actually maintaining it.
Czasem pojawia się w ciele ból, a sposób, w jaki oddychasz, podtrzymuje go. Czasem problemem jest twój strach przed rozszerzeniem się bólu.
Sometimes it's your fear that it's going to spread, so you build a little net of tension around it.
Ta obawa nadbudowuje wokół niego warstwę napięcia.
And that net of tension
Może ona powstrzymywać ból przed rozprzestrzenianiem się, ale jednocześnie utrzymuje go przy życiu.
may keep the pain from spreading, but it also keeps it in existence. The breath energy doesn't flow smoothly there, and it helps maintain the pain.
Energia oddechu nie przepływa przez to miejsce gładko, a to podtrzymuje ból.
And when you catch yourself doing this, and you get an interesting insight.
Kiedy zorientujesz się, że tak jest, zyskujesz interesujący wgląd.
The present moment is not just something given.
Chwila obecna nie jest czymś oczywistym.
You are participating in it.
Uczestniczysz w niej, kształtuje ją pierwiastek twojej intencji.
There's an element of your intention that shapes it. Then you can turn around and use this same principle with the mind.
Wtedy możesz się odwrócić i zastosować tę samą zasadę do umysłu.
In other words, when there's lust and anger, part of it may be coming from past habit, but there's also your present participation.
Część żądzy lub złości może pochodzić z przyzwyczajenia, ale inna część może zależeć od twojej woli. To proste do zrozumienia w przypadku żądzy.
It's easy to understand this in the case of lust.
Sprawia ci ona przyjemność, więc chcesz ją podtrzymywać, a właściwie to tylko jakiejś części umysłu się to podoba, podczas gdy inna cierpi.
You're enjoying it, and so you want to continue it. Part of the mind is enjoying it, part of the mind is actually suffering. What you want to do is bring that part out,
To, czego chcesz, to wydobyć tę cierpiącą część, by dać jej przestrzeń do wyrażenia siebie.
give it some, give it some space. Especially in our culture, any people who don't really go with their lust are said to be, said to be repressed and have all kinds of psychological problems.
Jest to potrzebne szczególnie w naszej kulturze. O ludziach, którzy nie poddają się żądzy. Mówi się, że są stłumieni i trzymają w piwnicy różne wypaczone bestie.
And so the part of the mind that really thrives when it's freed from lust doesn't get a chance to thrive.
Więc część umysłu, która rozkwita, kiedy jest uwolniona od żądzy, nie ma szans.
Gets pu- it gets pushed into the corner.
Jest spychana do piwnicy
It gets the, it becomes the part that gets repressed.
i tłumiona.
But if you can ferret out the part of the mind that's really enjoying the lust and say, wait a minute, what kind of enjoyment is this?
Ale jeśli jesteś w stanie wytropić tę część umysłu, której naprawdę podoba się żądza i powiedzieć, chwileczkę, co to za rodzaj radości?
How about this stress over here? How about this discomfort over there? That sense of dissatisfaction that comes along with the lust.
Co mi powiesz na temat towarzyszącego jej stresu i dyskomfortu, poczucia niezadowolenia, pochmurności, która pojawia się w umyśle z powodu żądzy?
The cloudiness that comes into the mind because of the lust. What about that?
And when you can start to underline and bring out the part of the mind that really doesn't enjoy the lust, then you have a better chance of dealing with it.
Możesz zacząć uwydatniać część umysłu, której żądza wcale nie cieszy. Wtedy masz większe szanse na poradzenie sobie z nią i wypracowanie sposobu na uwolnienie się spod jej rządów.
The same with anger.
Podobnie ze złością.
Try to find the part of the mind that's enjoying the anger and seeing what, see what kind of piddling or miserable happiness it gets out of indulging the anger.
Spróbuj znaleźć część umysłu, której podoba się gniew. Sprawdź, jaki rodzaj szczęścia zyskujesz przez pławienie się w nim. Zobacz, jak błahe i przygnębiające jest to szczęście. W taki sposób wzmacniasz część umysłu, która wcale nie chce bawić się ze złością.
So you can help strengthen the part of the mind that really doesn't want to play along. The same goes with other emotions in the mind, fear, greed.
Podobnie jest z innymi emocjami, takimi jak strach czy chciwość. Gdy tylko uchwycisz część umysłu, której sprawiają one przyjemność, kiedy w tym uczestniczy, kiedy je podtrzymuje, naucz się podcinać jej skrzydła.
Once you catch the part of the mind that's enjoying it, that really is participating, really is keeping it going right now, learn to undercut it. You've gained some important insights into the mind.
Naucz się, jak uwydatniać część, która nie chce w to grać.
And then you can start applying the same principle to positive mind states, the ones that you're trying to develop.
Następnie możesz zastosować tę samą zasadę do pozytywnych stanów umysłu, tych, które starasz się rozwijać.
It's a part of the mind that doesn't want to stay with the breath.
Jeśli uświadomisz sobie, że jest część umysłu, która nie chce pozostać z oddechem, spróbuj znaleźć tę, która chce i naprawdę docenia możliwość ustabilizowania się i porzucenia ciężaru.
You can try to find the part of the mind that does. It really does appreciate settling down and having a chance to put down all of its burdens. The potential is there. It's just that it's not often emphasized.
Masz w sobie potencjał, który nie jest uwydatniony.
To encourage you, and you have to learn how to give yourself your own pep talks.
Więc naucz się, jak wygłaszać do siebie mowy motywacyjne.
People get easily discouraged are the ones who haven't learned that talent
Ludzie, którzy łatwo się zniechęcają, nie odnaleźli w sobie tego talentu.
to find interest here in where you're dealing with the breath, or give yourself encouragement.
Musisz się nauczyć, jak dodawać sobie otuchy i zachęty. Widzisz?
See, you did that. You brought the mind back.
Zrobiłeś to. Zawróciłeś swoje myśli.
See if you can do it again the next time. See if you can do it faster.
Sprawdź, czy będziesz mógł znowu to zrobić.
The kind of encouragement you need that keeps you participating in those states of concentration you're trying to get going.
Sprawdź, czy możesz zrobić to szybciej. Potrzebujesz takiego rodzaju zachęty, bo to sprawia, że uczestniczysz w podtrzymywaniu skupienia.
After all, if the present is not just a given, why don't you learn how to shape a good present?
W końcu, jeśli teraźniejszość nie jest oczywistością, dlaczego nie nauczyć się, jak kształtować dobrą teraźniejszość?
Emphasize the positive things, so they really do get stronger.
Podkreślaj pozytywne rzeczy, tak by faktycznie rosły w siłę.
In this way, you find that you're less and less a victim of events,
Dzięki temu odkryjesz, że w coraz mniejszym stopniu jesteś ofiarą wydarzeń.
that you play a stronger, more positive role in shaping your experience of the present.
Zaczynasz odgrywać ważniejszą i bardziej pozytywną rolę w kształtowaniu swojego doświadczenia teraźniejszości.
We talked many times about how ultimately you want to learn how to discontinue that participation in the, participation in the present so you can open up to the deathless.
Wielokrotnie mówiliśmy już o tym, jak ostatecznie chcecie przerwać uczestniczenie w teraźniejszości, by móc otworzyć się na bezśmiertelność.
But before you can do that, you've got to get skillful in how you participate in the present moment.
Ale przed dokonaniem tego musimy nauczyć się umiejętnie uczestniczyć w teraźniejszości.
You can't skip straight from unskillful participation into
Nie jest możliwe przeskoczyć ze stadium nieumiejętnego uczestniczenia do ostatecznej umiejętności uczenia się, jak otworzyć się na bezśmiertelność.
the ultimate skill of learning how to open up to the deathless.
You've got to go through all the steps of learning how to make the present a more positive experience.
Musisz przejść przez wszystkie stadia uczenia się, jak sprawić, by teraźniejszość była bardziej pozytywna. Chodzi o sposób, w jaki oddychasz, jak się skupiasz na oddechu, jak radzisz sobie z różnymi stanami, które pojawiają się w umyśle, pozytywnymi czy negatywnymi.
By the way you breathe, by the way you focus on the breath, by the way you deal with the various states that come up in the mind, either positive or negative.
Musisz się nauczyć, jak lepiej zarządzać rzeczywistością, zanim posiądziesz zdolność oddzielenia się od niej,
You've got to learn how to be a better manager of the present moment before you can develop the even more refined skills of learning how to take all this participation apart.
co wymaga większego wyrafinowania.
So when you sit down to meditate, it's not that everything is just a given.
Zatem, kiedy siadasz do medytacji, musisz sobie uświadomić, że nie wszystko jest nam narzucone i oczywiste.
You've got to realize that, okay, you're participating right now. What kind of participation do you want to use?
Przecież właśnie uczestniczysz w obecnej chwili.
Do you want to develop? What kind of participation do you want to let go of, to discontinue?
Jaki rodzaj uczestnictwa chcesz rozwinąć? Jaki chcesz porzucić?
So those pains we talked about, the thorns and the stones and everything that make it hard to settle down, they're not just a given.
Te bóle, kamienie i ciernie i wszystkie pozostałe rzeczy, które sprawiają, że ciężko jest się uspokoić, nie są narzucone.
There's also your element of to help create the stones, to help create, keep the thorns going.
To twoje uczestnictwo pomaga stworzyć kamienie i wyostrzyć ciernie.
If you can catch yourself doing that, it makes it a lot easier to settle down
Jeśli możesz się przyłapać na robieniu tego i oduczyć się tego zwyczaju, to będzie ci o wiele łatwiej się uspokoić i pozostać ustabilizowanym.
and to stay settled.
O wiele wyraźniej będziesz widział, co się dzieje, a twoja zdolność radzenia sobie z teraźniejszością będzie coraz bardziej wyrafinowana.
So you can see more and more clearly what's going on, and your skill in dealing with the present, in the present moment gets more and more refined.